Spiesząc się, by zobaczyć swoją umierającą córkę, Damian Zieliński uratował małą cygankę. A kiedy podała mu karteczkę, zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Damian Zieliński szedł korytarzem biura niemal boso, czując pod stopami chłodną podłogę. Buty leżały porzucone obok fotela, a krawat zwisał luźno, nieposkromiony, jakby sam odmawiał współpracy z jego drżącymi dłońmi. Przez szklaną ścianę rozciągał się widok na ulicę Francuską. Długą, pustą, zgaszoną światłami latarni, które z trudem przebijały się przez ciemność. To tam, zaledwie kilka godzin wcześniej, świat runął z hukiem jak bęben uderzony bez ostrzeżenia. Telefon. Jeden, beznamiętny dźwięk. A po nim cisza. Kasia i Emilka, ich trzyletnia córeczka, która przez chwilę balansowała na granicy istnienia. Damian stał przy oknie, lecz nie widział miasta. W jego wnętrzu panowała pustka, ostra jak szkło i równie nieprzewidywalna. Zadawał sobie pytanie, czy w ogóle istnieje jeszcze miejsce na jakiekolwiek wspomnienia, skoro każdy fragment przeszłości stawał się cierniem w sercu. Myśli krążyły wokół obrazów, które nagle nabrały nieznośnej ostrości. Kasia wirująca wokół choinki, zawieszająca srebrne wstążki, śmiejąca się do łez. Emilka, goniąca czerwone bombki toczące się po podłodze, z tym śmiechem, którego nie sposób już będzie usłyszeć drugi raz. I potem ten moment. Metaliczny cień, krzyk zagłuszony przez uderzenie, szmaciana lalka kupiona przez Kasię jesienią, leżąca samotnie w rynsztoku. Te obrazy nawiedzały go, powracając w pętli, jak zerwana taśma filmowa. Nie zdążył. Nie sięgnął w porę ich dłoni. Wciąż to powtarzał sobie, jakby miał nadzieję, że któregoś dnia przestanie wierzyć w tę wersję zdarzeń. Tego wieczoru, kiedy wrócił do mieszkania, zastał swoją matkę, Barbarę, siedzącą przy drzwiach prowizorycznego szpitalnego pokoju, zaaranżowanego w salonie. Jej ramiona drżały, ale kiedy się odezwała, głos miała nieoczekiwanie mocny. Ona chce żyć, Damian. Dasz jej siłę. Musisz. Nie odpowiedział. Nie dlatego, że nie chciał, ale dlatego, że nie wiedział, gdzie tej siły szukać. Jak ruszyć dalej, gdy każdy krok był jak zanurzenie się głębiej w bagno żalu? A jednak codziennie, jakby przyciągany niewidzialną nicią, wracał do szpitala. Stawał przy łóżku Emilki. Biała pościel, zbyt biała, kontrastowała z jej twarzą bladą i milczącą. Czasem otwierała oczy i wtedy patrzyła na niego tak, jakby znajdowała się w labiryncie bez wyjścia. Za pierwszym razem, kiedy ujął jej dłoń, poczuł w nadgarstku ciepło. Zaskakujące. Jakby mówiła, Tato, jestem tu, nie odchodź. Później cień. Pewnej nocy, gdy wracał do pustego mieszkania, coś go zatrzymało. Odbicie. Na szklanej balustradzie balkonu mignęła sylwetka. Delikatna, jakby drgnienie powietrza. Stanął jak wryty. Kasia. Przypomniał sobie, że wierzyła w znaki. Nigdy o tym nikomu nie mówiła, ale on wiedział. Wierzyła w intuicję, w szepty z drugiej strony rzeczywistości. Jeśli to ty, wyszeptał do ciemności. Daj mi coś więcej. Od tamtej chwili zaczął rysować w głowie mapy. Tajemnicze, bezkierunkowe. Nie miały celu, ale miały sens. Każdego ranka, zanim zamknął za sobą drzwi, Barbara zostawiała mu karteczkę. Niezmiennie prostą, niezmiennie tą samą. Nie przestawaj szukać drogi. Kaligrafia pewna, twarda, kobieta, która już raz umarła, kiedy straciła męża. Dla Damiana te słowa stały się kompasem, milczącym, ale niepodważalnym. I właśnie dlatego pewnego ranka zrobił coś, czego wcześniej nie miał odwagi zrobić. Otworzył stare pudełko po winie, to z szafy w sypialni, i wyjął notatnik Kasi. Znalazł tam coś więcej niż wspomnienia. Wskazówkę. Może znak. Zdecydował. Nie będzie już tylko czekał, wyruszy. Musi znaleźć początek czegoś nowego. Nawet jeśli to tylko cień. W tym momencie rozległ się szmer z pokoju Emilki. Damian zamarł. Jej głos, cichy, chrapliwy, ale wyraźny. Tatusiu? Drgnął. A potem pobiegł. Rozdział drugi miał właśnie zacząć się od tej jednej kruchej sylaby. Tatusiu? To jedno słowo, wychrypiane ledwo słyszalnym głosem, jakby wypchnięte z głębi snu, zatrzymało Damiana w pół kroku. Zawrócił, wbiegł do pokoju i zobaczył Emilkę, poruszającą niepewnie głową na poduszce. Oczy miała półprzymknięte, jakby nie była pewna, czy to, co widzi, to jawa. Jestem tu, córeczko. Ukląkł przy jej łóżku, ujmując jej drobną dłoń. Emilka próbowała coś powiedzieć, ale tylko cichy jęk wyszedł z jej gardła. Damian pochylił się, przyciskając usta do jej czoła. Chciał zatrzymać tę chwilę, zamknąć ją w sobie i nie pozwolić jej ulecieć. Przez ułamek sekundy poczuł, jak coś w nim się rozjaśnia. Nie światło, ale decyzja. Musi działać. Dla niej. Tego wieczoru wyszedł z domu później niż zwykle. Żoliborz był cichy, ulice puste, jakby zatarte gumką z mapy.
Szukał czegoś, choć nie wiedział jeszcze czego. Jego kroki wiodły go nieświadomie przez boczne alejki i wąskie przejścia, aż znalazł się na tyłach starych garaży, gdzie ciszę przerwał dźwięk, stłumiony śmiech, potem tupot. Zatrzymał się. Usłyszał cichy płacz. Ruszył szybciej, serce biło mu mocniej. Nie z lęku, ale z przeczucia. Za rogiem zobaczył grupkę nastolatków. Otaczali kogoś skulonego przy ścianie. Dziewczynka. Mała, ciemnoskóra, drżała, trzymając coś przy piersi. Dość! Krzyknął Damian, a jego głos rozdarł noc. Chłopcy rozproszyli się jak ptaki zaskoczone błyskiem. Podszedł do niej ostrożnie. Była przerażona, lecz nie uciekła. Podniósł ją na ręce, poczuł jej lekkość, jakby trzymał w objęciach pióro. Nie powiedziała nic, ale wyjęła z kieszeni mały notatnik i ołówkiem trzęsącą się ręką napisała „Dziękuję”. A potem, z większym zdecydowaniem, Łukasz Nowowiejski. Damian zmarszczył brwi. Dlaczego to imię? Kim on jest? Dziewczynka spojrzała mu w oczy, jakby chciała odpowiedzieć bez słów. Potem uniosła palec ku górze, ku ciemności. I po prostu odeszła. Zniknęła za rogiem, zostawiając go z pytaniami, które paliły bardziej niż rana. Ruszył dalej. Dopiero przy Alei Słowackiego zauważył coś dziwnego. Wsunął rękę do kieszeni płaszcza, a tam znajdowała się pojedyncza biała płatka. Leżała dokładnie tam, gdzie wcześniej trzymał dziewczynkę. Nie pasowała do żadnej dekoracji, żadnego kwiatu, który znał. W tej chwili, niemal niezauważalnie, coś w nim się przesunęło, jakby właśnie otrzymał zaproszenie. Nie był już tym samym człowiekiem, który pogrążał się w żałobie. Teraz czuł, niepewnie, ale wyraźnie, że został wezwany do czegoś większego. W domu Barbara zauważyła jego zamyślenie. Siedział przy stole z dłonią zaciśniętą, jakby coś ukrywał. Co się stało, Damianie? Znalazłem dziewczynkę. Otworzył dłoń i pokazał płatka. Ona nie mówiła, ale napisała imię. Łukasz Nowowiejski. Spojrzała na niego długo, z niepokojem, ale bez słów podała mu kubek herbaty. Nie potrzebowała więcej. Ten fragment kwiatu był znakiem. Dla niej, kobiety, która przeżyła już jedną stratę, było jasne. Świat znów zaczął mówić. Nazwisko Łukasza Nowowiejskiego nie dawało Damianowi spokoju. Szukał go w starych książkach, w gazetach, w internecie. I w końcu trafił na Jakuba Lewandowskiego, inspektora, który znał wiele nazwisk zapomnianych przez oficjalną historię. On był lekarzem, powiedział Jakub, wciągając dym z papierosa.
Dobrym. Może zbyt dobrym. Przekroczył granice. Eksperymentował na dzieciach. Twierdził, że potrafi przywracać neurologiczne funkcje, że rozmawia z komórkami mózgu jak z duchami. Zabrano mu prawo do zawodu, wyjechał. Podobno mieszka gdzieś na północnym wschodzie. Nikt nie wie dokładnie gdzie. Czy on może pomóc? Zapytał Damian. Jeśli przymkniesz oczy na to, czego nie powinieneś widzieć, może. To wystarczyło. Damian wrócił do domu, otworzył notatnik ten sam, w którym zapisywał daty i dawki leków Emilki i na nowej stronie napisał jedno słowo. Droga. Pod spodem Łukasz Nowowiejski. W ciągu następnych dni planował wszystko w ciszy. Trasa, adresy, ludzie, do których mógłby zadzwonić. Każdy szczegół stał się ogniwem w łańcuchu nadziei. Żałoba zmieniła się w działanie. Rozpoczęła się podróż, której nie zaplanował sercem, ale instynktem. Rankiem, gdy zapiął płaszcz i zamknął walizkę, Barbara stanęła przy drzwiach. Nie pytam dokąd, powiedziała, ale przynieś ją z powrotem. Przysięgam. Spojrzał jej prosto w oczy. Gdy schodził po schodach, nie czuł strachu. Czuł cel. Za drzwiami, już na ulicy, jego wzrok przykuł samochód stojący na rogu. Kierowca, młody chłopak w ciemnym płaszczu, skinął głową. Pan Zieliński? Zapytał. Damian kiwnął. Jedziemy. I właśnie wtedy zaczął się rozdział trzeci. Samochód toczył się powoli po wąskiej, pokręconej drodze, która prowadziła do wioski, gdzie miał mieszkać Łukasz Nowowiejski. Damian jechał w milczeniu, dłonie zaciśnięte na kierownicy, jakby tylko ten nacisk trzymał jego rozsypane wnętrze w całości. Sygnał w telefonie zniknął już ha dobrą godzinę temu, a krajobraz wokół zdawał się nie tyle uśpiony, co wymazany z rytmu znanego świata. To nie było miejsce, gdzie czas płynął. On tam po prostu przestawał istnieć. Nie mógł się pozbyć jednego pytania, które pulsowało gdzieś między skroniami. Dlaczego ta dziewczynka, nie mówiąca cyganka, wybrała właśnie to nazwisko? I drugie, równie niepokojące, co on, człowiek od logistyki i zapasów w firmie farmaceutycznej, ma do zaoferowania komuś, kto kiedyś próbował leczyć duszę przez ciało? Wreszcie, po ostatnim zakręcie, ukazał się dom. Samotna, drewniana konstrukcja z dachem pokrytym mchem, gdzie okna wyglądały na ciemne, jak oczy, które dawno przestały ufać światłu. Brama była uchylona, zardzewiała zawiasy skrzypiały przy każdym podmuchu. Na jednym z drzew zawieszony był sznur dzwonków wietrznych, które poruszały się niepokojąco, jakby dźwięk nie należał do nich. Damian wysiadł, spojrzał w głąb ogrodu, gdzie zarys sylwetki mężczyzny wyłaniał się zza porośniętej bluszczem werandy.
Nie był to starzec, jak się spodziewał, lecz ktoś, kto mimo zmęczenia w ruchach trzymał się prosto, jakby ciało wciąż pamiętało dawną dyscyplinę. Damian Zieliński? Zapytał mężczyzna, podchodząc powoli, bez uśmiechu, ale z wyraźnym zainteresowaniem. Głos miał niski, zdarty jakby od milczenia. Tak. Damian wyciągnął dłoń, ale Łukasz tylko skinął głową i odsunął się, zapraszając do środka. Dom w środku był pełen książek, stosy na podłodze, półki, skrzynie, anatomia, neurologia, filozofia, muzyka i jeden szczegół. Stare pianino z wytartymi klawiszami stało w kącie, zupełnie jak to, na którym Kasia grała Emilce kołysankę dla nieba. Łukasz usiadł na chwiejącej się, skrzypiącej kołysce i postawił na stole małe pudełko owinięte w lnianą szmatkę. Odsłonił je powoli. To moje zapiski. Rytmy nacisku, serie impulsów neurologicznych, reakcje na dźwięki, kolory. Protokół, który kosztował mnie wszystko, co oficjalne. Uśmiechnął się gorzko. Zabrali mi tytuł, ale nie odebrali wiedzy. Dziewczynka, zaczął Damian, napisała twoje imię. Nie mówiła, ale spojrzała na mnie tak, jakby wiedziała, że tylko ty możesz coś zrobić. Łukasz oparł się i spojrzał mu w oczy. Nie robię cudów. Nie leczę tego, co zgasło. Ale jeśli jeszcze coś się tli, mogę spróbować to rozniecić. Damian przytaknął, czując, że coś w nim pęka, ale w dobrym znaczeniu. Lekarze mówią, że Emilka nie reaguje, tylko patrzy w sufit. Czasem ruszy palcem, jakby coś grała w myślach, ale nie ma kontaktu. I to wystarczy, powiedział Łukasz spokojnie. Nie chodzi o kontakt, chodzi o zaproszenie. Trzeba ją zaprosić z powrotem. Damian opadł na krzesło. To nie była nauka, którą znał. To była granica między ciałem a duchem, między porażką a możliwością. Jestem gotów, powiedział cicho. Nie tylko na eksperyment. Na wszystko, co trzeba. Dla niej. Łukasz zamknął pudełko i przesunął je w jego stronę. Zaczynamy jutro, ale nie sam. Potrzebuję cię tam. Każdego dnia. Bez ciebie to nie zadziała. Musisz być odbiciem jej nadziei. Damian kiwnął głową. Wiedział, że nie wróci już do tamtego siebie. Tego, który tylko żałował. Tego wieczoru zasnął na materacu pod półką pełną notatek, a jego ostatnia myśl była prosta i nowa. Teraz już nie cofnę się. Następnego poranka, zanim jeszcze pierwszy dźwięk wydobył się z pianina Łukasza, rozległo się pukanie do drzwi. Niegwałtowne, ale uporczywe. Łukasz spojrzał na Damiana z wyraźnym napięciem.
Nie czekaliśmy nikogo, wyszeptał. I wtedy zaczynał się rozdział czwarty. Pukanie do drzwi rozbrzmiało raz jeszcze. Damian spojrzał na Łukasza. Tamten uniósł brwi w pytającym geście, ale nie odezwał się. Ostrożnie podszedł do wejścia i otworzył. Stała tam dziewczynka, ta sama, Nadia. Tym razem nie wyglądała na przestraszoną. Trzymała w ręku swój notes, a na ustach miała ledwie zauważalny uśmiech. Bez słowa podała Damianowi kartkę, na której widniało tylko jedno zdanie. Jeszcze nie skończyliście. I zanim zdążył zapytać, co to znaczy, Nadia odwróciła się i zniknęła między drzewami. Minęły miesiące. Mieszkanie w Saskiej Kępie zmieniło się całkowicie. Stało się miejscem, które oddychało nadzieją. Kolorowe zasłony falowały przy oknach, a materac Łukasza, choć nadal prowizoryczny, był teraz otulony kocami w ciepłych barwach. Pianino odrestaurowane przez jednego ze znajomych Barbary stanęło tuż pod szerokim oknem, z którego Emilia mogła słyszeć wszystko, od kroków sąsiadów po szelest kartek, które jej babcia czytała na głos. Barbara odnalazła w tych dniach rolę, która ożywiła jej spojrzenie. Czytała codziennie, zmieniając głosy, tonacje, ucząc Emilkę, że każde słowo ma dźwięk i serce. Damian, choć pochłonięty obowiązkami, codziennie wracał wcześniej z pracy. Uczył się od nowa, jak być ojcem. Cierpliwym, obecnym, gotowym do milczenia, gdy trzeba, i do śmiechu, gdy już było wolno się śmiać. Na początku postępy były niemal niezauważalne. Mimowolny grymas, poruszenie palca przy dźwięku znajomej melodii. Potem przyszło coś większego. Emilka unosiła głowę, śledziła wzrokiem lampkę nad sofą, potrafiła sama sięgnąć po misia. Każdy ruch, choć drobny, był jak triumf całego świata. Aż nadeszło popołudnie, kiedy Łukasz zakończył sesję muzyczną i milczenie pękło. Tatusiu, powiedziała Emilka. Damian zamarł. Barbara zasłoniła usta dłonią, próbując powstrzymać łzy, ale nie miała szans. Damian podszedł do córki i ukląkł przed nią. Nie potrafił odpowiedzieć. Jego oddech stał się ciężki, gardło ściśnięte. Emilka dotknęła jego policzka. Tatusiu, powtórzyła, tym razem z uśmiechem. Twój dotyk to lekarstwo, szepnął Łukasz, odwracając się, by ukryć wzruszenie. Ale nie wszystkie dni były proste. Damian pewnego wieczoru wyjął stary płaszcz z szafy. W jego kieszeni wciąż spoczywał biały płatek, ten sam, który znalazł tamtej nocy. Trzymał go długo w dłoni. Kim była Nadia? Dlaczego właśnie on? Pytań nigdy nie zabrakło. Ale coś się zmieniło. Przestał szukać odpowiedzi. Wystarczyło mu, że dostał drogowskaz. W kolejną sobotę zaprosił wszystkich przyjaciół, sąsiadów i tych, którzy kiedykolwiek wsparli ich w milczeniu.
Chcę zaprosić kogoś jeszcze, powiedział, stając przy stole. Dziewczynkę, która zaczęła to wszystko. Jeśli jeszcze jest w Warszawie. Jeśli w ogóle kiedykolwiek była. Śmiech, rozmowy, muzyka, dom żył. A potem, gdy słońce zaczęło się chować, pojawiła się Nadia. Stała pod latarnią, w tym samym miejscu co wtedy. Nie musiała nic mówić. Damian podszedł, objął ją, a ona odwzajemniła uścisk jak dawno niewidziana siostra. Miała ten sam notes. Na ostatniej stronie napisała: Wiara leczy serca. Nie porzucajcie jej. Emilka podbiegła i przytuliła ją z dziecięcą ufnością, potem zaczęła wołać kolegów, z którymi biegała wokół podwórka. Jej śmiech był czysty, dźwięczny, prawdziwy. Damian patrzył na to z dystansu. Czuł, że wszystko, co mroczne, rozpłynęło się. Czuł wdzięczność, nie tylko za to, że jego córka odzyskała głos, ruch, wolę życia, ale za to, że on sam odnalazł siebie. Nie tego samego mężczyznę, co wcześniej. Lepszego, spokojniejszego, silniejszego. W tym nowym życiu nie było już samotności. Każde spojrzenie Emilki, każdy gest Barbary, każde milczenie Łukasza było dowodem, że miłość i wiara potrafią zbudować dom nawet na gruzach tragedii. A w sercu Damiana, w miejscu, gdzie kiedyś była bryła lodu, teraz płynął ciepły, nieprzerwany nurt. To był koniec i zarazem początek wszystkiego.